Siemacie, dzisiaj pokażę Wam, jak praktycznie od A do Z zamontować przerzutkę tylnią, czyli będziemy zaczynać od manetki, od założenia nowej linki, przepuszczenia jej przez pancerze, posmarowania jej, żeby chodziła jak trzeba, i później przejdziemy do samego setna, czyli do tylnej części roweru, niziutko. Przy napędzie będziemy zakładać nową przerzutkę, regulować ją i cieszyć się tym, że chodzi idealnie. Ale najpierw będziemy musieli zacząć od przełożenia linki przerzutki w klamkomanetce bądź w manetce. Czyli każda manetka oczywiście jest inna, nie ma się co sugerować tutaj jakimś schematem. To jest rzecz indywidualna, rozbieranie każdej manetki, smarowanie każdej manetki, przekładanie linki to jest rzecz indywidualna. Już mi się to udało zrobić, więc przeciągam sobie linkę. Później założę cały mechanizm ochronny, kopułkę z numerami biegów. To jest mało istotne, jak powiedziałem, każda manetka, każda klamkomanetka jest indywidualna. Po przełożeniu linki przez manetkę lub klamkomanetkę trzeba przełożyć ją przez pancerze. Jeśli pancerze są w dobrym stanie, nie są popękane, nie trzeba ich wymieniać. Warto tylko przy wpuszczaniu nowej linki w stare pancerze, jak i też i w nowe pancerze w ogóle, przy wymianie linki posłużyć się jakimś specyfikiem, magikiem, który będzie w stanie nam linkę naoliwić, nasmarować, spowodować jej płynniejsze chodzenie. Ja to zrobię tak. Niektórzy robią to przez szmatę, niektórzy robią to jeszcze inaczej. Myślę, że dotąd na razie wystarczy, bo ona jeszcze spadnie na podłogę, złapie trochę brudu i prawdopodobnie będzie trzeba ją jeszcze czyścić. Znajduję sobie początek linki i zaczynam się bawić montaż pancerzy.
Po przeciągnięciu linki już przez pancerze, po założeniu na manetkę, przystępujemy do montażu przerzutki. Tu dla przykładu mam przerzutkę niekoniecznie jakiejś tam najwyższej klasy, ale jest to przerzutka Shimano, spokojnie obsłuży nam 7 biegów i nada się do niezbyt wyczynowej, rekreacyjnej, przeciętnej, normalnej jazdy dla przeciętnego Kowalskiego. Jest to przerzutka w wersji montowana na hak ramy, czyli to cudo tutaj. Chociaż są jeszcze przerzutki z mocowaniem w wersji, na przykład ta sama przerzutka może mieć mocowanie też na oś koła. Ale mamy taki model, jaki mamy, takim modelem się będziemy posługiwać. Co robimy? Najpierw trzeba ją przykręcić. Więc do dzieła. Dokręcam ją do ramy. Następnym krokiem, jaki muszę podjąć, będzie przeprowadzenie łańcucha, oczywiście ówcześnie <clears throat> rozpiętego. A więc zaczynamy zabawę.
Gdy mamy już spięty łańcuch, przychodzi czas na ustawienie linki w odpowiedniej, przerzutki w odpowiedniej pozycji. Przerzutka musi pokrywać się z ostatnią zębatką, czyli nie może być za bardzo do zewnątrz, jak i nie może być w tej pozycji, czyli za bardzo w stronę szprych. W tej chwili ona jest luźna, ja ją puszczę, ona sobie ucieka na zewnątrz od ramy, czyli w moją stronę. Do tego, by ją ustawić równolegle z tą zębatką, posłużę się no oczywiście śrubokrętem, to nie ulega wątpliwości. Posłużę się śrubą, bo to są takie dwie śruby. Jedna jest oznaczona literą L, druga jest oznaczona literą H. Ta oznaczona literą H powoduje, że przerzutka nie będzie miała nadmiernego wychyłu w stronę od szprych, a śruba oznaczona literą L spowoduje, że przerzutka już w późniejszym czasie, po wyregulowaniu wstępnym, nie będzie miała zbyt dużego wychyłu w stronę szprych, czyli nie będzie przerzucała łańcuch pomiędzy szprychy a największą zębatkę. No więc zajmijmy się tym ustawieniem wstępnym. Czyli ja sobie kręcę. Mam nadzieję, że to dobrze widać na filmie, że ona zacznie zaraz wykonywać ruch i coraz bardziej korygować się, czyli ustawiać się równolegle do górnej ostatniej zębatki. Wydaje mi się, że tak jest, chociaż nie, puściłem i już zrobiła swoje. Powiedzmy, że tak może być wstępnie. Będziemy się w późniejszą regulację bawić jeszcze po przeprowadzeniu linki tym pokrętłem. Jeśli to pokrętło służy do naciągania generalnie linki, przez to wywołuje ruch właśnie też przerzutki w stronę szprych lub w stronę zewnętrzną, czyli od szprych. Teraz należy zająć się przeprowadzeniem linki. Już mamy założoną przerzutkę, skuty łańcuch, skorygowaną ją równolegle do górnej zębatki. Bierzemy się za linkę, przeprowadzamy ją przez śrubę regulacyjną. No, pancerz nam tu wypadł, już siedzi.
Linka jest założona. Następnie naciągamy ją możliwie mocno. Można przytrzymać sobie kombinerkami. Klucz dziewiątka, płaskooczkowy bądź nasadowy. <clears throat> Możemy powoli zacząć kręcić. Pierwszy test na to, czy nam się udało. Oczywiście całej konfiguracji, całej regulacji, całej synchronizacji przerzutki tylnej z ostatnią górną zębatką dokonuje się przy zrzuconych biegach, czyli na klamkomanetce trzeba rzucić ostatni bieg. Jeśli to jest szóstka, rzucamy szóstkę, jeśli siódemka, siódemka, jeśli ósemka, to ósemka i tak dalej, bo są kasety dziesięciorzędowe, czyli zawsze ostatnia zębatka, najmniejsza, ma być ustawiona równolegle z przerzutką. Po regulacji, po założeniu wszystkiego przechodzimy do testu. Zobaczymy, czy się udało. No już widać tutaj pierwsze, niby jest ok, ale widać tutaj już pierwsze zużycie, pierwsze oznaki zużycia wolnobiegu. Łańcuch troszkę z opóźnieniem skacze, przechodzi z zębatki na zębatkę, ale generalnie przerzutka pracuje tak, jak powinna pracować. Z kosmetycznych spraw zostało nam tylko cięcie linki, gdzieś mniej więcej na tej długości, i zakończenie jej kapturkiem, by się w przyszłości nie rozszczepiała. Wszystko jest. Zakładamy na koniec linki. Mocno zaciskamy. No i po robocie harnaś się należy.